Żyjemy w świecie pełnym rozproszeń, presji i oczekiwań. Często wydaje się, że nieustannie biegniemy, próbując wypełnić pustkę lub osiągnąć coś, co nada sens naszemu życiu, ale w końcu gubimy się po drodze. Zdarzyło ci się kiedyś zastanawiać, jak życie mogłoby być spokojniejsze, lżejsze i bardziej znaczące? Buddyzm, starożytna filozofia, która przetrwała wieki, oferuje głębokie odpowiedzi na te pytania, przynosząc transformujące lekcje, które mogą zmienić sposób, w jaki postrzegamy i żyjemy w świecie. W przeciwieństwie do szybkich i powierzchownych rozwiązań, których często szukamy w obliczu naszych problemów, buddyzm naucza nas, by spojrzeć w głąb siebie i pielęgnować zdrowszą relację z teraźniejszością, z innymi oraz z życiowymi sytuacjami. Jest to filozofia, która proponuje nam drogę samopoznania, wewnętrznego pokoju i równowagi, wyzwalając nas z dawnych nawyków, które nas zniewalają i pomagając odkryć, co naprawdę ma znaczenie. Najbardziej fascynujące jest to, że stosując te nauki, możemy doświadczyć głębokiej zmiany w naszym sposobie życia, przechodząc od zwykłej chęci osiągania więcej do dążenia do pełniejszego, autentycznego i spokojnego życia. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować dzwoneczka. Tylko w ten sposób będziesz na bieżąco z niesamowitymi treściami o tym, jak transformować swoje życie i żyć z większym celem, równowagą i pokojem. Chcesz wziąć udział w tej podróży samopoznania i nauki? Kliknij teraz i zasubskrybuj i odkryj dziesięć buddyjskich nauk, które mogą zmienić twoje życie. W tym filmie zgłębimy dziesięć podstawowych nauk buddyjskich, które mogą nie tylko wzbogacić twoją duchową podróż, ale także przynieść istotne zmiany w twoim codziennym życiu. Te zasady, kiedy są prawdziwie zrozumiane i stosowane, mają moc uwolnienia nas od więzów ego, stresu i ciągłej niezadowolenia. Zastanówmy się, jak można przestać marnować nasze życie, czyniąc każdy moment bardziej świadomym, bardziej obecnym i bardziej zgodnym z tym, co naprawdę przynosi nam szczęście i pokój. Możliwe, że nie wiesz, że wiele naszych cierpień i frustracji wynika z naszego błędnego przekonania, że szczęście zawsze znajduje się przed nami, w czymś, co zdobędziemy w przyszłości, w czymś materialnym lub w zewnętrznych wzorcach. Ale w rzeczywistości prawdziwy skarb już znajduje się w zasięgu naszej ręki, wewnątrz nas, w naszych codziennych działaniach, w wyborach, które podejmujemy w każdym momencie. Buddyzm zaprasza nas, byśmy przestali gonić za wiatrem i zaczęli żyć z większą uwagą, współczuciem i celem. Czy jesteś gotowy na transformującą podróż? Zgłębimy, jak buddyzm może pomóc ci porzucić cykl marnowania czasu i energii i zacząć żyć w sposób bardziej świadomy, autentyczny i zrównoważony. Przygotuj się na zrozumienie, że każdy krok w kierunku buddyjskiej mądrości to krok bliżej do życia, które warto przeżyć bez żalu, bez pośpiechu i bez ciężarów przeszłości czy lęku przed przyszłością.
Nauka jeden. Wartość chwili obecnej. Żyjemy w świecie, który jest obsesyjnie skoncentrowany na przyszłości. Zawsze myślimy o tym, co musimy osiągnąć, co musimy zrobić, czego jeszcze nie mamy. Ale to, co często zapominamy, to fakt, że prawdziwe życie odbywa się teraz, w tej dokładnej chwili. Buddyzm naucza nas, że teraźniejszość to święta przestrzeń, w której życie naprawdę ma miejsce. Naszym dużym błędem jest życie w trybie automatycznym, zamartwianie się przeszłością lub martwienie się o przyszłość. Prawda jest taka, że moment obecny to wszystko, co naprawdę mamy. Każdy oddech, który bierzemy, to okazja, by powrócić do teraźniejszości. Mistrzowie buddyjscy twierdzą, że jeśli chcemy znaleźć prawdziwy pokój i szczęście, musimy nauczyć się być w pełni obecni. Praktyka medytacji mindfulness jest potężnym sposobem, aby rozwijać tę pełną obecność. Wyobraź sobie scenę mnicha, który myje naczynia. Nie postrzega tej czynności jako czegoś nudnego czy monotonnego, ale jako święty moment, szansę, by być całkowicie obecnym. Sztuka robienia czegoś prostego z pełną uwagą to jedna z kluczowych praktyk buddyzmu. A co się dzieje, gdy zaczynamy żyć bardziej świadomie? Małe rzeczy nabierają nieoczekiwanej głębi. Od zapachu kwiatu po smak owocu każda chwila staje się doświadczeniem pełnej więzi. Praktyka obecności może być tak prosta, jak skupienie się na oddechu przez kilka minut w ciągu dnia lub zatrzymanie się na chwilę, by dostrzec trzy dźwięki wokół siebie. Te małe momenty świadomości sensorycznej mają moc transformacji naszego codziennego życia i pomagają nam przeżywać życie w sposób bardziej bogaty i głęboki. Nauka dwa. Uważaj na niepotrzebne pragnienia. Współczesne społeczeństwo nauczyło nas wierzyć, że szczęście tkwi w tym, co zdobywamy, w tym, co posiadamy lub w doświadczeniach, które możemy nabyć. Ale buddyzm naucza nas, że nieustanne pragnienia są jedną z głównych przyczyn naszego cierpienia. Niezaspokojona żądza jest jak picie słonej wody. Im bardziej próbujemy ją zaspokoić, tym bardziej rośnie i oddala nas od prawdziwego pokoju. Co się dzieje, gdy przestajemy gonić za kolejnym przedmiotem pragnienia? Prawdziwa obfitość zaczyna pojawiać się wewnątrz nas. Kiedy uczymy się doceniać to, co już mamy, przestajemy żyć z poczuciem, że zawsze musimy mieć więcej, by być szczęśliwi. Mnisi buddyjscy praktykują zadowolenie jako drogę do osiągnięcia wewnętrznego pokoju. Wiedzą, że prawdziwe bogactwo nie leży w tym, co gromadzimy, ale w tym, co już mamy i doceniamy. Jednym z ćwiczeń, które mogą pomóc w przemianie mentalności braku w mentalność obfitości, jest kwestionowanie pragnienia. Zanim coś zdobędziesz, zapytaj siebie, czy to przyniesie mi trwały pokój, czy tylko chwilową ulgę.
Ten prosty nawyk może pomóc rozpuścić przymus konsumpcji i otworzyć przestrzeń na prostsze i bardziej znaczące życie. Nauka trzy. Kultywuj mądry umysł. Umysł jest jak ogród. To, co w nim zasadzisz, urośnie. Jeśli karmisz go myślami o gniewie, strachu i zmartwieniu, te chwasty przejmą kontrolę nad twoim życiem. Ale jeśli zasadzisz w nim myśli o miłości, współczuciu i mądrości, twój umysł zakwitnie w polu pokoju i klarowności. Buddyzm naucza, że nasza zewnętrzna rzeczywistość jest bezpośrednim odbiciem wewnętrznego terenu, który pielęgnujemy. Dlatego tak ważne jest, by priorytetowo traktować zdrowie psychiczne. Praktyka medytacji uważności to doskonałe ćwiczenie, by kultywować mądry umysł. Gdy zauważymy, że wiele naszych myśli jest powtarzalnych lub pełnych niepokoju, zaczynamy uczyć się wybierać, gdzie kierujemy naszą uwagę. Wyobraź sobie umysł jako żyzną ziemię. Jeśli pozwolisz, by chwasty negatywności rosły, przejmą kontrolę. Jeśli wybierzesz posadzenie nasion pozytywnych myśli, one zakwitną i stworzą wewnętrzny krajobraz harmonii. Transformującym ćwiczeniem na kultywowanie mądrego umysłu jest prowadzenie dziennika mentalnego. Przez tydzień zapisuj trzy myśli, które często pojawiały się w twoim umyśle każdego dnia, a na końcu oceń je jako pomocne, neutralne lub destrukcyjne. Zaskoczy cię, ile energii nasz umysł marnuje na niepotrzebne zmartwienia. Nauka cztery. Współczucie jako siła transformująca. Współczucie jest jednym z centralnych elementów buddyzmu. To nie tylko troska o innych, ale również o siebie. Współczucie to umiejętność rozumienia cierpienia innych ludzi i pragnienie, by pomóc im uwolnić się od tego cierpienia. Jednak ważne jest, aby zauważyć, że współczucie nie oznacza tylko współczucia w sensie emocjonalnym. To również działanie, które ma na celu poprawę sytuacji innych. Często, gdy jesteśmy w trudnej sytuacji, możemy czuć się bezradni, ale to, co buddyzm naucza, to to, że nasze serce i nasza intencja mają ogromną moc. Nawet jeśli nie możemy rozwiązać problemów innych, możemy ich wesprzeć przez naszą obecność, naszą postawę pełną współczucia. Prosty gest uśmiechu, obecności, gotowości do wysłuchania może zdziałać cuda. Współczucie to nie tylko empatia, ale i akceptacja dla wszystkich istot, zrozumienie, że wszyscy jesteśmy częścią tego samego procesu życia. Wzmacniając sobie współczucie, stajemy się bardziej wrażliwi na potrzeby innych, ale także na własne potrzeby. Jest to proces uzdrawiania i wzmacniania nie tylko siebie, ale i otoczenia. Nauka pięć. Niezmienność i akceptacja rzeczywistości. Zgodnie z naukami buddyjskimi, życie jest pełne zmienności. Wszystko, co pojawia się, w końcu zanika. Dzieje się to w sposób naturalny, niezależnie od naszej woli. A jednak tak często staramy się walczyć z tą zmiennością, trzymając się przeszłości lub próbując kontrolować przyszłość. Zamiast tego buddyzm naucza nas, byśmy zaakceptowali naturalny przepływ życia, przyjęli, że zmiany są nieodłączną częścią naszej egzystencji. Ta akceptacja zmienności pomaga nam w akceptowaniu siebie i innych, bez nadmiernego przywiązywania się do rezultatów. Zamiast tego staramy się żyć w zgodzie z tym, co przynosi życie. Kiedy porzucamy iluzję kontroli, odkrywamy, że życie może być pełniejsze i mniej stresujące. Mnisi buddyjscy doskonale rozumieją, że cierpienie nie pochodzi tylko z zewnętrznych okoliczności, ale z naszej niechęci do akceptacji rzeczywistości taką, jaka jest. Kiedy nie walczymy z naturą rzeczy, pozwalamy sobie na odpoczynek i spokój, otwierając przestrzeń na mądrość i pokój wewnętrzny. Nauka sześć. Życie bez przywiązań. Przywiązanie do rzeczy, ludzi, sukcesów czy przekonań jest jednym z głównych źródeł naszego cierpienia. Z jednej strony przywiązanie sprawia, że czujemy się bezpiecznie, ale z drugiej strony, gdy zaczynamy odczuwać, że te rzeczy nas definiują, zaczynamy cierpieć. Buddyzm naucza nas, byśmy żyli bez przywiązań. Nie oznacza to, że mamy porzucić wszystko, ale że mamy przestać identyfikować się z rzeczami zewnętrznymi, które mogą zniknąć w każdej chwili. Przywiązanie jest jak trzymanie się zapałki w płomieniu. Początkowo może się wydawać to bezpieczne, ale w końcu pali nas samych. Buddyzm wskazuje, że odpuszczenie przywiązania do wyników, ludzi czy rzeczy jest kluczem do wolności i prawdziwego szczęścia. To może brzmieć trudne, ale istnieją proste ćwiczenia, które pomagają w tym procesie. Jednym z nich jest codzienne przypomnienie sobie, że nic w naszym życiu nie jest wieczne, a jedyną rzeczą, na którą mamy wpływ, jest nasza postawa. Akceptacja zmienności i umiejętność puszczenia przywiązań pozwala żyć w większym spokoju. Nauka siedem. Zrozumienie dwuobliczności życia. Buddyzm naucza nas, że życie ma swoją ciemną i jasną stronę, że nie ma radości bez smutku, a sukcesów bez porażek. W rzeczywistości każda sytuacja ma dwa aspekty. To, co może wydawać się trudne, może również przynieść lekcję, a to, co wydaje się sukcesem, może również mieć swoje wady. Zrozumienie, że życie jest pełne sprzeczności i kontrastów, pomaga przyjąć je z większą równowagą. Nie oznacza to, że mamy pasywnie podchodzić do trudności, ale raczej przyjąć je z perspektywy, że mogą one również prowadzić do rozwoju i do większego zrozumienia siebie i świata. Nauka osiem. Wyzwolenie poprzez medytację. Medytacja jest fundamentem praktyki buddyjskiej. To dzięki niej możemy oczyścić umysł, pozbyć się nadmiaru myśli i znaleźć spokój. Buddyzm naucza, że umysł jest pełen zakłóceń, niepokoju i negatywnych myśli. Aby się wyzwolić, musimy nauczyć się go uspokoić, usunąć to, co zbędne i skupić się na tym, co istotne. Regularna medytacja to praktyka, która pozwala na stopniowe uwalnianie się od tych przeszkód. To nie tylko czas na relaks, ale także czas na kontemplację, uważność i zrozumienie. Medytacja buddyjska nie jest tylko techniką, ale także sposobem życia, stałym dążeniem do równowagi, mądrości i współczucia. Nauka dziewięć. Pustka jako przestrzeń do rozwoju. W buddyzmie pustka nie oznacza niczego negatywnego, ale przestrzeń. To przestrzeń, w której nie przywiązujemy się do niczego, ale pozostajemy otwarci na wszystko. Pustka to nie brak sensu, ale raczej stan, w którym jesteśmy wolni od wszystkich ograniczeń, oczekiwań i schematów. Zrozumienie pustki prowadzi do wyzwolenia z iluzji, które nas ograniczają, i daje nam możliwość prawdziwego rozwoju. To przestrzeń, w której możemy doświadczać rzeczywistości na nowo, wolni od przywiązań i iluzji. Pustka to również akceptacja rzeczywistości bez nakładania na nią naszych subiektywnych filtrów. Nauka dziesięć. Droga do oświecenia. Oświecenie w buddyzmie to stan pełnej świadomości i zrozumienia rzeczywistości. To nie coś, co osiągamy na zewnątrz, ale stan, który rozwija się w nas samych. Zrozumienie tej drogi pozwala na ostateczne wyzwolenie z cierpienia. To dążenie do zrozumienia natury życia, odrzucenie ego i poczucia separacji, a w zamian zjednoczenie się z całym światem. Oświecenie to proces, który zaczyna się od małych kroków praktyki uważności, współczucia, medytacji i przyjmowania każdej chwili z otwartym umysłem. Każdy krok w stronę oświecenia to krok ku większemu pokojowi, radości i spełnieniu. Jak wprowadzić nauki w praktykę? Teraz, gdy poznaliśmy niektóre z głównych nauk buddyjskich na temat tego, jak przestać marnować nasze życie i zacząć żyć pełniej, nadszedł czas, aby zastanowić się, jak możemy zastosować to w naszym codziennym życiu. Chodzi o to, aby nie zmieniać wszystkiego od razu, ale podejmować małe codzienne wybory, które przybliżą nas do bardziej świadomego życia. Pierwsze, praktykuj obecny moment, kiedy zauważysz, że jesteś rozproszony. Weź głęboki oddech i skieruj swoją uwagę na teraz. Można to robić w każdej chwili, podczas jedzenia, chodzenia, rozmowy. Bycie obecnym to klucz do przestania marnować życia. Drugie, kultywuj wdzięczność. Na koniec każdego dnia zapisz trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Możesz to zrobić w dzienniku lub w swojej głowie przed snem. Trzecie, uwolnij się od porównań. Kiedy złapiesz się na porównywaniu swojego życia do życia innych, zatrzymaj się i przypomnij sobie, że każda podróż jest unikalna. Twój postęp nie powinien być mierzony przez innych, ale przez twój własny rozwój. Czwarte, praktykuj oderwanie. Uwolnij się od potrzeby posiadania więcej rzeczy i osiągnięć. Skup się na cieszeniu się tym, co już masz, i uznaniu piękna przemijalności. Piąte, kultywuj współczucie, bądź życzliwy wobec siebie i innych. Rozpoznawaj trudności i oferuj wsparcie, bez osądzania. Szóste, medytuj regularnie, zacznij od pięciu minut medytacji dziennie. Skup się na oddechu i pozwól, aby twoje myśli przychodziły i odchodziły bez przywiązania, to potężna praktyka. Życie, ze wszystkimi swoimi niepewnościami i wyzwaniami, jest jedyną w swoim rodzaju podróżą. Włączając te nauki buddyjskie, możemy żyć w sposób bardziej autentyczny i pełny. Przestajemy gonić za czymś, co wydaje się zawsze odległe, i zaczynamy dostrzegać, że prawdziwy spokój, mądrość i szczęście są już obecne w naszym życiu, w tym dokładnym momencie. Więc jeśli czujesz, że twoje życie to nieustanna gonitwa z czasem, zatrzymaj się. Weź oddech. Obserwuj. Zrozum, że życie nie jest tam z przodu, ale tutaj, teraz, w tym dokładnym momencie. Droga do pełnego życia jest prosta. Zaczyna się od kroku obecności, następnie od gestu wdzięczności, a potem od otwartego umysłu, by przyjąć przemijalność życia. Życie w sposób świadomy to największy prezent, jaki możemy sobie dać i jest kluczem do naprawdę przestania marnować nasze życie.